Uciekaj, uciekaj. Uciekaj, bo cię samochód przejedzie. Spokojny weekendowy gravelowy rozjazd. Tak, w nowym kasku. To jest nowy kask. E, może to jest jakiś fetysz. Nie wiem, może jest ze mną coś nie tak. Nie wiem, co mam z tymi kaskami. E, odsprzedałem kask Specialized Echelon dwa. No jakoś nie zaiskrzyło między nami. E, tamten kask siedział dosyć płytko. E, wagowo też nie było rewelacji. Um, no, jakoś się nie polubiliśmy. Po prostu się nie polubiliśmy, zrobiło się miejsce na półce i kupiłem ten kask, który chciałem już wcześniej kupić i wam pokazać e, i przetestować i w ogóle. To jest Merida Beetle. Budżetowy, bo sto dziewięćdziesiąt złotych z przesyłką. Hej, a o tym kasku później. Teraz powiem wam o kółkach, o tych kołach gravelowych Evanlite, na których już trochę zjeździłem i o których mogę coś więcej powiedzieć. Jeżeli chodzi o te kółka, to przede wszystkim finalnie zdecydowałem się na oponę czterdzieści, czyli tutaj mam teraz czterdzieści trzy, czterdzieści trzy milimetry grubej gravelowej gumy. W momencie, kiedy założyłem te opony trzydzieści sześć, które tam rozlazły się na trzydzieści siedem, no ten rower stracił jakoś ten swój charakter takiego grubaśnego gravela, więc spakowałem tamte oponki, zdjąłem je i wrzuciłem moje, moje poprzednie czterdziechy. I co? I guma jest szeroka. Lubię duże balony, po prostu lubię duże balony, no. E, I jeżeli chodzi o same koła, e, nie spodziewałem się jakiejś dużej różnicy, odczuwalnej różnicy w stosunku do tych kół, które miałem wcześniej, które, które mam teraz założone w przełaju. Ale jest, jest różnica, jest delikatna różnica w trakcji. Czuć, że ta obręcz jest trochę szersza, trochę inaczej się to wszystko zachowuje, ale czuć też, że koło ogólnie przyjemniej się toczy. Nie wiem e, dokładnie, co jest tym faktorem sprawiającym, że, że rzeczywiście czuć różnicę. Nie jest to wielka różnica, nie jest to wielka różnica, ale, ale jest, jest różnica. E, ogólnie waga obręczy tych gravelowych jest niewiele mniejsza niż tych, które mam w przełaju. Różnica to jest dwadzieścia gramów na obręczy, więc nie zakładam, żeby, żeby to robiło robotę, ale no, te koła są naprawdę wycieniowane, są takie, są leciutkie, ale jednocześnie mocne. E, Natomiast połączenie może tej minimalnie niższej wagi e, z trochę innym profilem obręczy, bo ten profil, e, tak jak Wam pokazywałem wcześniej, jest taki bardziej zaokrąglony. Może to sprawia ogólnie, że, że czuć tą delikatną różnicę e, w stosunku do tych, e, do tych drugich kółek. E, ogólnie bardzo mi się te koła podobają. Bardzo przemyślana technicznie konstrukcja obręczy. E, ktoś pytał, czy te koła karbonowe rzeczywiście nadają się do rowerów przełajowych i gravelowych, czy są na tyle mocne, że można, można na tym spokojnie jeździć. W przełaju używam od ponad roku tych kół karbonowych od evanlite. Tłukę je na treningach, tłukę na zawodach. Absolutnie nic się z nimi nie dzieje, poza drobnymi ryskami oczywiście, nad którymi płaczę później dwie noce. Ale naprawdę koła są super mocne. Pięknie się toczą, zwłaszcza na tych piastach D T Swiss. Bardzo polecam D T Swissy. Bardzo dobra robota ze strony evanlite, ze strony chłopaków z lemonbike. Także bardzo polecam. I cóż, i lecimy z tym kaskiem.
Ok, jeżeli chodzi o unboxing, to tyle. E, mamy pudełeczko, w którym przyjechał ten kask. Był spakowany w tą folijkę, nie ma tutaj żadnych książeczek, gąbeczek, ani niczego zapasowego. E, jest minimalistycznie. Rozmiar M. Nie widziałem tych rozmiarów. Obstawiam, że po prostu pudełko jest uniwersalne e, dla kasków Meridy. Minimalistycznie, to mi się podoba. E, dostajemy po prostu kask. Kask, który wyglądem bardzo przypomina mi e, te kaski Lazer. No jakoś tak podobnie bardzo wygląda, podejrzanie podobnie. E, dużo wentylacji. Z tyłu wygląda to tak. Bardzo lekki, bardzo lekki. Zaraz będę sprawdzał wagę i dla porównania mam tutaj e, trzy inne kaski. Bardzo drogi, bardzo dobry stosunek jakości do ceny i stary, dobry Specialized AirNet. E, to jest Maestrale, to jest Specialized Evade i Merida Beetle. To, co mi się podoba w tym kasku, to waga, prostota wykonania, możliwość regulacji e, tego paska obejmującego. Naprawdę możemy sobie to wyciągnąć bardzo nisko, także będzie sięgało nam bardzo głęboko z tyłu głowy, z tyłu czaszki. To jest fajna sprawa.
E, pokrętełko działa ok. Paski, e, no paski, paski w ogóle mają taki, taką dziwną konstrukcję, że na zewnątrz jest pasek taki jak we wszystkich innych kaskach, a w środku, w środku tak, taka jest taka siateczka. Cięcie kosztów, jeżeli chodzi o materiał, ale dzięki temu paski są trochę lżejsze. Może, nie wiem, nie przeszkadza to w niczym. E, te końcóweczki, te plastiki są jak najbardziej w porządku, w takim samym standardzie jak tutaj. E, nie jest to twardy plastik, jest to elastyczny, fajny plastik. I cóż. I muszę powiedzieć, że kask leży naprawdę bardzo przyjemnie, leży głęboko. E, sprawdźmy jego wagę. A, tak w ogóle to jest ta, ta guma, ta podkładka, której docelowo będę używał pod trenażerem. To jest taka cienka guma, jak podłoga w autobusach. Rysiek. Rysiek jest kierowcą e, tutaj i wyciął mi kawałek z autobusu. Dobra. Aha, to co mi się jeszcze nie podoba. To mi się nie podoba. E, ten, ta, ta archaiczna metoda mm, regulacji, jeżeli chodzi o pasek, no to mogłoby być lepsze. Tutaj w, w tym kasku Mestrale było to całkiem fajnie zrobione, jeżeli chodzi o budżetową wersję paseczków. E, tutaj mamy tą taką, to takie zabezpieczenie na rzep. E, nie lubię tego za bardzo. Nie jest to jakieś tam bardzo przeszkadzające, ale, ale nie wygląda pro. No nie wygląda pro. Dobra, waga tego kasku sto dziewięćdziesiąt dziewięć gramów. E, waga Specialized Evade. Kasku Specialized Evade dwieście pięćdziesiąt siedem gramów. Mestrale, bardzo dobry stosunek jakości do ceny, dwieście pięćdziesiąt trzy gramy. I Specialized AirNet dwieście dziewięćdziesiąt, tam dwieście dziewięćdziesiąt trzy gramy. Jeszcze raz. sto dziewięćdziesiąt dziewięć gramów. Naprawdę, naprawdę czuć, że tego kasku nie czuć. Czuć, że ten kask jest naprawdę super leciutki. Nie czuć go na głowie, no. No nie czuć go na głowie. Można, można zapomnieć, że się go ma. Naprawdę jest bardzo, bardzo leciutki. Bardzo przyjemnie leży. No, mistrzostwo, jeżeli chodzi o stosunek jakości do ceny. Po prostu Merida Beetle. Będę w nim jeździł, będę w nim latał na zawodach. Kask za sto dziewięćdziesiąt złotych naprawdę robi robotę.
Jest tak tani, że mam ochotę zrobić z nim coś, jakoś go, nie wiem, pomalować go w jakieś barwy wojenne, zrobić z nim coś crazy. Zobaczymy. Zobaczymy. Na razie będę w nim śmigał. Dzięki za oglądanie. Czołem. Hej.